Młodszym Litmanenem, następcą Litmanena, rozpoczynają Polacy w biało-czerwonych strojach. Kowalczyk. Ważne, by podtrzymać passę zwycięską, którą kontynuuje polski zespół. Jest szansa na ósmą wygraną z rzędu, na tysięczną bramkę, choć Janusz Wójcik pytany, gdy spotkał się z polskimi dziennikarzami, powiedział: panowie, to nie jest turniej czterech skoczni, gdzie notuje się rekordy, mnie interesuje gra, mnie interesuje forma piłkarzy, zgranie poszczególnych formacji. Tymczasem Iwan, dobre dośrodkowanie na pole karne, gol! Kowalczyk, ładnie zaczynamy, w pierwszej minucie zdobywa bramkę tysięczną dla Polski. Wojciech Kowalczyk strzelcem pierwszej bramki.
Już sekundy dzielą nas od rozpoczęcia meczu. Maciej Żurawski na lewą stronę do Jacka Krzynówka. Piłka opuściła boisko. W zespole Albanii nie ma też kilku czołowych graczy. Nie ma najsłynniejszego piłkarza albańskiego obecnie Igli Tare, ale może o tym za chwilę. Maciej Żurawski i jeden zero. Pierwsza minuta, no niebywale rozpoczęli ten mecz Polacy. Brawo, Maciej Żurawski. Fantastyczna akcja.
Strzelił nam karnego, obronił go Łukasz Fabiański, za to z Łukaszem Fabiańskim Polacy w bramce i rozpoczęliśmy. No, zupełnie inny nastrój, inny stadion, inne boisko, a przede wszystkim własna publiczność i inny rywal. Wszystko teraz zależy od biało-czerwonych. Roger. Długa piłka, dobre podanie do Roberta Lewandowskiego. Ten utrzymał się przy piłce, wyłożenie piłki i mamy bramkę! Ależ początek marzenie! Boguski strzelcem gola! To jest dwudziesta szósta sekunda spotkania. Palce lizać akcja.